Cześć kochani, witam Was ponownie na kanale Monia w N L. Jak widzicie, leży przede mną piękna i urocza koperta. Jest to paczuszka od Madzi z kanału Alicja w Krainie Zakupów. W momencie, kiedy byłam w Gdańsku na szybkim, krótkim i bardzo intensywnym urlopie, udało mi się spotkać z Rafałem z kanału Drapiemy Pierwszy Milion i Rafał miał mi do przekazania paczkę również od Madzi. I ta paczka przyjechała ze mną do Holandii, jeszcze nie jest otwarta. Jak wiecie, później znowu pojechałam na kolejną część urlopu, dlatego otwieramy ją dopiero dzisiaj. Bardzo jestem ciekawa, co znajduje się w środku. Za moment sobie tutaj nie przygotowałam. Mam nożyczki. E, oczywiście, kochani, zanim jeszcze otworzę, bardzo serdecznie zapraszam Was na kanał Alicja w Krainie Zakupów. E, Madzia drapie zdrapki, mm, ma bardzo fajny e, kanał, jest bardzo energiczną osobą. E, naprawdę polecam. Bardzo dużo się u niej dzieje na kanale. I teraz, kochani, zobaczmy, co jest tutaj w tej fajnej paczce od Madzi. O. Ja również przygotowałam dla Madzi paczkę i na tej wymianie z Rafałem przekazałam paczkę dla Madzi, więc na pewno na jej kanale również zobaczycie, kochani, co ja przygotowałam dla niej. Tutaj mamy zdrapeczki, liścik, więc to przejdziemy do tego na sam koniec. Mamy maseczkę, maseczkę do twarzy oczyszczającą w płachcie czarną. Już e, wcześniej poczułam, jak tylko otworzyłam tą kopertę, przepiękny zapach owoców leśnych. Bardzo fajne yy, świeczuszki zapachowe. Super, bardzo ładny zapach. Naprawdę bardzo intensywny. Co my tutaj dalej mamy, kochani? Mamy błyszczyk od Max Factor. Właściwie nie błyszczyk, tylko pomadkę. Tutaj w takiej formie błyszczyka. Bardzo fajna pomadka, bardzo ładny kolor. Nie wiem, skąd Madzia wiedziała, że akurat taki kolor mi będzie pasował, no ale jak widzicie, <laughs> trafiła i w to. Co my tutaj mamy dalej? Mamy musującą pastylkę do kąpieli. Bardzo fajna sprawa. Ależ to pachnie. <laughs> Dalej, kochani, mamy aj, Mamy bezcukrowe wafelki waniliowe. Bardzo fajnie. Nie ma co ładować w siebie cukru. Bezcukrowe też na pewno będą bardzo smaczne. Na pewno zjem ze smakiem. Tutaj wyskoczył nam też bryloczek z zdrapki. Super. Gadżetów z Lotto nigdy dość. Dalej mamy, kochani, kryształki do kąpieli z miodkiem. Bardzo fajna sprawa. O, takich rzeczy nigdy za dużo, bo to się szybko zużywa. Do tego mamy, kochani, jeszcze taki fajny magnesik z Lotto i drapaczek z Lotto. Więc super, bardzo fajna sprawa. Wiadomo, przydatna rzecz. No i kochani, paczuszka jest już pusta. Ja sobie przygotuję tutaj za moment, kochani, te zdrapeczki i liścik i do Was wracam. Kochani, jestem z Wami już z powrotem. Na początek otworzymy sobie liścik od Madzi. Oj, tutaj też coś wrzuciła jeszcze. Spójrzmy. No patrzcie, jakie piękne kolczyki. No super. Przepiękne, naprawdę. Z kryształami Swarowskiego. Bardzo ładne. Bardzo mi się podobają, na pewno będę nosić. Dziękuję Ci, Madziu. No i przejdźmy do liścika. Liściku. <laughs> Hej Monia, bardzo się cieszę, że udało nam się wymienić zdrapkami. Mam nadzieję, że zdrapeczki ode mnie przyniosą Ci jakieś fajne wygrane. Jakby tak nie było, bo każdy wie, jak działa lotto, to dokładam parę pocieszaczy. Pozdrawiam i całuję, Magdalena, Alicja w Krainie Zakupów. Bardzo fajnie, dziękuję Ci serdecznie, Madziu, za tą wymiankę. No szkoda, że nie udało nam się spotkać, ale myślę, że no jeszcze na pewno nie raz będę w Gdańsku i myślę, że na pewno kiedyś nam się to uda. Wymieniłam się z Madzią na zdrapki o wartości piętnastu euro i równowartość tej kwoty w złotówkach. I pokażę Wam teraz, na jakie zdrapki Madzia postawiła. Mamy tutaj Bonda, zadyszkę, złoty los, krzyżóweczkę. Już sobie pozwoliłam troszkę ją nadrapać, żeby nie trwało to <laughs> godzinę. Super linię również sobie nadrapałam. Do tego mamy Polska, Polska, pudełko czekoladek, super prezent, nigdy tego nie drapałam. Premia, kocham zdrapki, ekstra pensja i moje siedem siedem, którego też jeszcze nigdy nie drapałam. Naprawdę, kochani, jest tutaj draping bardzo konkretny. Już nie mogę się doczekać, kiedy sobie to podrapię. I mamy tutaj na, tak, dziesięć, dwadzieścia, kochani, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć złotych. Madzia zaszalała.
No dobrze, kochani, to może zaczniemy od tych, które już sobie nadrapałam. Zostawiłam w nich po cztery literki i cztery symbole. To może zacznijmy od tych superlinii. Mam nadzieję, że tutaj wszystko dobrze widzicie. No i sprawdźmy sobie te cztery ostatnie e, symbole, jakie tutaj mamy. E, I mamy tutaj tak, klapeczki. A, nie powiedziałam Wam, jeszcze nie utworzyła mi się żadna linia. Mamy tak, klapki. Klapki są tu. Klapek trochę było z tego, co kojarzę. O, jeszcze tutaj są klapki. Dalej mamy parasol. No parasol też był. Jest tutaj parasol i tutaj. Ok, i dwa ostatnie symbole mamy tak, wiatrak. Wiatrak jest również tu i tu. I tyle byłoby, jeżeli chodzi o wiatrak. I ostatnie, kochani, jest słonik. Czy słonik przyniesie nam szczęście? Oto jest pytanie zasadnicze. <laughs> Tutaj mamy słonia. Tutaj słonik. Jest tutaj i tutaj. Ale z tego, co widzę, kochani, to nie mamy żadnej linii. Kochani, wychodzi na to, że ta zdrapka jest pusta. Zaraz sprawdzimy sobie te kontrolne. Tak jest, kochani. N, L, R. Więc ta zdrapeczka jest pusta. Więc przechodzimy sobie, kochani, tutaj do tej krzyżóweczki. I jak widzicie, mamy jedno słowo. Mamy arras. No i tutaj całkiem fajnie się w sumie układa, bo i A było, i O było, więc jest tutaj i U było, więc jest tutaj sporo takich literek, które fajnie nam tu zrobiły. O, jest E. E też na pewno tutaj będzie bardzo przydatne. O, tutaj jeszcze A nie zdrapałam. Tu mamy E. Bardzo dużo jest E. Z tego, co kojarzę. I, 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 i tyle. A w tej drugiej, w tej drugiej też na pewno jest E. Jednak E jest popularną literką. Występuje dość często w polskich słowach. E.
I tyle. Dalej mamy, kochani, Y. No Y też będzie nam przydatne. Tutaj mamy Y. I tu. I czy gdzieś jeszcze tu jest Y? No nie widzę. A w tej drugiej? A w tej drugiej w ogóle nie widzę Y. Może mi padło na oczy, ale chyba nie ma. E, dalej, przedostatnia literka to P. P. Mamy P. P więcej tutaj nie ma, a przynajmniej ja P nie widzę. P jest tutaj, tutaj, tutaj i tyle, jeśli chodzi o P. I ostatnia to I. I na, mamy w bonusie, ale to już nam nic nie da. Tutaj mamy dwa razy I, ale nie było C. Tutaj jest I i tu, ale nie było N. O, było, o, było. Mamy drugie słowo. Jeszcze jak trochę poszukamy, to może znajdziemy i trzecie. <laughs> I. I jest tu. O, i tutaj było O jeszcze, ale nie mamy T. I. N nie było. C, T, N, T, N, N, T, C. Hmm. Chyba tutaj, kochani, będzie słabiutko. D, N, C. A czy z takich króciutkich jeszcze może gdzieś nam się uda znaleźć? Chyba nie. No nic, kochani, to przejdziemy sobie do e, tutaj tej drugiej krzyżówki i szukamy I. Tutaj jest I i tu, ale N nie było. I o, mamy lis. Mamy liska. Jeszcze tu I i tutaj, ale N nie było. F, F było, ale niestety nie mieliśmy K. Oj, przepraszam Was, nie widzieliście. N, K, B. No to N nam trochę poblokowało, bo i tutaj, Czy jeszcze mamy gdzieś I? Chyba nie. No to sprawdźmy, kochani, kontrolne. A kontrolne mamy S, B i D. No niestety. Zdrapeczka pusta. No dobrze, to przejdźmy do tego, do tych mniej pracochłonnych i sprawdźmy sobie, co jest w moim siedem siedem. Tutaj musimy znaleźć gwiazdę, a mamy garnek, więc niestety nic z tego. No i szukamy wygrywających. A mamy tak osiem, trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden i szesnaście. Dobrze. Oj. Mamy tak siedemnaście, dwadzieścia dwa, dziewięć, same oboki, dwanaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści dwa obok, osiemnaście, jeden, dwadzieścia i cztery. No niestety, kochani, zdrapka pusta. Gdzie tutaj te kontrolne? B U. No nic, przechodzimy do ekstra pensji. Mamy tutaj tak trzydzieści, dwadzieścia sześć, dwadzieścia jeden i trzynaście. No może ta trzynastka wpadnie, <laughs> jak myślicie? To jest zdrapka z numerem jeden, to może coś tutaj fajnego będzie. Mamy tak dziewiętnaście, dwadzieścia pięć obok, dwadzieścia osiem, ekstra pensja po raz pierwszy, dwa, jedenaście, dwadzieścia siedem obok, siedemnaście. O, mamy trzynastkę, kochani, super, mamy pierwszą wygraną. I na koniec mamy piętnaście. Sprawdzamy, co jest pod trzynastką. Świetnie, mamy zwrocik. Pierwszy koty za płoty, pięć złotych. I szukamy dalej. Mamy kocham zdrapki. Wygrywające to dwadzieścia sześć, sześć, dwadzieścia trzy i dwadzieścia siedem. No dobrze, to szukajmy. Oj, coś mi się tutaj ta zdrapka ciężko drapie. Mamy siedem obok, zaczynamy obokiem, wiadomo, musi być. dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia jeden, jedenaście, dwadzieścia pięć obok, osiem, dwa, czternaście, jeden, dwanaście, cztery, dziewiętnaście, dwadzieścia cztery obok, trzydzieści cztery i dwadzieścia dwa. No niestety ta zdrapka jest pusta. Nie wiem, gdzie są kontrolne. A tutaj D i co? I tyle? D, E. Dobrze, to odkładamy na kubkę pustaków. Przechodzimy do premii. I tutaj musimy znaleźć dwa identyczne symbole. No dobrze, to szukamy. Mamy monetę, serce i biedronkę. Biedronkę, winogrono i monetę. Karo, śliwkę i wiśnię. Podkowę, koronę i arbuza. Śliwkę, karo i kwiat. Trefl, arbuz i siódemeczkę. I ostatnie mamy kier, kwiat i koronę. No niestety, ta zdrapka jest pusta. Super prezent, nigdy przeze mnie nie drapany. E, czy znajdziemy coś w bonusie? No nie, tutaj nie ma piątki, tutaj nie ma dyszki i tutaj nie ma dwudziestki piątki. Co to jest sowa? <laughs> No i szukamy wygrywających. Mamy tak trzydzieści jeden, sześć, siedemnaście, dwadzieścia dwa i dwadzieścia cztery. Dobrze, kochani, to szukamy tych liczb. Mamy siedem obok, trzynaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy, cztery, jeden, trzydzieści cztery, dwanaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem, dziewięć, osiemnaście obok, szesnaście obok w drugą stronę, trzy i dwadzieścia. No niestety ta jest pusta.
Nie mam pojęcia, gdzie są te kontrolne, więc ich nie szukam. Ale chyba wszyscy wiedzieli, że jest pusta. Pudełko czekoladek. Chyba raz je drapałam. Pamiętam tylko tyle, że bardzo ciężko się je drapie. Chyba sobie użyję jakiegoś innego drapaka do tego. O, mariuszowego, jest spoko. Piernik muszla. Nugat kokos. Serce precel. Oj. Kakao piernik. No już tutaj widać mleczna precel. Mięta migdał. Mięta muszla. Mleczna tiramisu. Tiramisu kakao. No niestety, kochani, zdrapka pusta. Nie szukamy kontrolnych, to jest strata czasu. I przechodzimy do zdrapeczki Polska, Polska. I tutaj szukamy, kochani, wygrywających. Mamy tak, trzydzieści pięć, nie wiem, gdzie ja zobaczyłam pięćdziesiąt, osiemnaście, dwa i dwadzieścia sześć. I tych numerów szukamy. A mamy tak, szesnaście, cztery, trzydzieści dwa, dziewiętnaście obok, dwadzieścia siedem obok, trzydzieści cztery obok, siedem, dwadzieścia jeden, jeden obok i dwadzieścia pięć. Kończymy obokiem. <laughs> Kontrolne H M. No i kochani, przechodzimy do najwi-, największego kalibru. Mamy tutaj złoty los i Bonda. No dobra, to złote losy zostawimy na koniec, a zajmiemy się Bondem. Sprawdźmy bonus. W bonusie zero. <laughs> Wygrywające dwadzieścia siedem, trzydzieści, dziewiętnaście i jedenaście. No i szukamy, kochani, szukamy. Obyśmy znaleźli. A gdzie tutaj te? O, jest trzynaście, siedemnaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia cztery, szesnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, dwanaście, piętnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy. No szkoda, że nie wygrana.
dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć obok i dwadzieścia dwa. Więc kochani, błąd standardowo nic mi nie przyniósł, bo po co? <laughs> H, H, H powinno być. H, W i coś tam jeszcze. No i ostatni, ostatnia zdrapka na dzisiaj, kochani. Złoty los. Sprawdźmy, czy taki naprawdę złoty. Mamy tak. dwadzieścia dwa, dwadzieścia siedem, dwanaście, dwadzieścia pięć i czterdzieści dziewięć. I takich, kochani, numerów szukamy. No to szukamy, tylko gdzie one tu były? O, tutaj. trzydzieści dziewięć. No szkoda, że nie czterdzieści dziewięć. czterdzieści siedem nie ma. dwadzieścia cztery obok. dwadzieścia sześć kolejny obok. dwadzieścia trzy niestety nie ma. osiem, czterdzieści, trzydzieści pięć, trzydzieści dwa, no nie, trzydziestek nie chcemy. Trójki też nie chcemy. Dwójki tym bardziej. piętnaście nie ma. szesnaście nie ma. trzydzieści jeden nie ma. czterdzieści osiem obok. dwadzieścia dziewięć niestety nie. trzynaście obok. czterdzieści jeden, trzydzieści trzy i jedenaście obok. No niestety, kochani, dzisiejsze zdrapki nie były dla mnie szczęśliwe. E, ale nic, przejdźmy sobie do szybkiego podsumowania. Kochani, podsumowując dzisiejszy odcinek wymiankowy z kanałem Alicja w Krainie Zakupów, mieliśmy zdrapki na sześćdziesiąt pięć złotych, z czego y, wszystkie prawie przegrały, a wygrała tylko jedna, e, dając nam zwrot w postaci pięciu złotych. No, <laughs> nie były dla mnie szczęśliwe dzisiaj te zdrapki. No ale cóż, kochani, bywa i tak. Takie jest życie zdrapkowicza. <laughs> Tak czy siak, bardzo serdecznie dziękuję Madzi z kanału Alicja w Krainie Zakupów za tą wymiankę. Mam nadzieję, że kiedyś wymienimy się w realu. Dziękuję również za te wszystkie piękne prezenty, które teraz właśnie widzicie, oraz za te piękne kolczyki z kryształami Swarovskiego, które przepięknie mienią się w kolorze niebieskim. Myślę, że dobrze widać.
Są e, przeźroczyste z poświatą niebieską, no po prostu przepiękne. Bardzo serdecznie Ci, Madziu, dziękuję. E, kochani, e, oczywiście, tak jak mówiłam na początku, zapraszam Was na kanał Madzi, czyli Alicja w Krainie Zakupów. Zasubskrybujcie jej kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zostawcie jakąś łapeczkę do góry. Obejrzyjcie sobie też odcinek z wymianki. Zobaczcie, co ja podarowałam Magdzie. No była to taka wymianka na szybko, można powiedzieć, <laughs> dlatego że ja zawsze przyjeżdżam, po prostu jak burza się pojawiam gdzieś i jak jeszcze szybciej znikam, więc to była jakby wymianka, można powiedzieć, na ostatnią chwilę, dlatego tym bardziej Magdzie dziękuję za to, że się zgodziła ze mną wymienić. Kochani, jeżeli Wam się podobał dzisiejszy odcinek wymiankowy, to zostawcie proszę łapeczki do góry. Yy, dziękuję wszystkim subskrybentom za to, że mnie oglądają. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to oczywiście zapraszam Cię do subskrypcji. Yy, Na dzisiaj to tyle, kochani. Życzę Wam bardzo dobrego dnia, pięknego słoneczka. Wszystkiego dobrego. Pa!